My w pewnym momencie poczuliśmy się już nawet bezpieczni, bo Pomorzany są jedną z bezpieczniejszych dzielnic w Szczecinie i chcielibyśmy to zachować. Także wiadomo, że jeszcze wiele osób chce tutaj cośkolwiek powiedzieć. Ja ze swojej strony, przynajmniej na tym etapie, jestem i sądzę, jestem wyrazicielem większości, jestem za tym, aby tej spalarni tutaj, bez względu na jakiekolwiek pieniądze z Unii, nie było.
A tak to ja nie wiem, nad czym my mamy dyskutować. Przecież powinno być jakiś program, jakaś koncepcja zagospodarowania odpadów. Wtedy możemy nad tym dyskutować. A tak, no to o czym mamy dyskutować?
Tadeusz Chmielewski, mieszkam tutaj od 30 lat i chciałbym na temat tego spalania. Proszę Państwa, kto to pomyślał, żeby w centrum miasta, przecież Pomorzany to jest prawie centrum miasta, coś takiego, komu w ogóle do głowy to przyszło? Jeżeli chcą władze miasta, niech sobie zrobią swoje dzielnicy, gdzie są ich wille, gdzie są ich, powiedzmy, domy, a nie traktować nas jako, powiedzmy, ludzi, którzy będą chcieli tutaj coś robić.
Ja mam ogólnie takie dwa, może trzy pytania. Chciałbym, panie dyrektorze, żeby pan mnie przekonał, nie wiem, w 5 punktach ewentualnie, dlaczego ta spalarnia miałaby być tu na Pomorzanach. Druga rzecz, pan cały czas podkreśla, że to, że są te konsultacje, to jest wynikiem tego, że już decyzja została podjęta. Tak wygląda dyskusja z miastem? Z miasta, z ludźmi?
Przepraszam. Przepraszam, proszę Państwa, niegrzecznie jest wchodzić w zdanie, ale jeżeli część z Państwa słyszała, to powiedziałem na wstępie. Po pierwsze, my tak chcemy, a po drugie, Unia Europejska. Tak powiedziałem.
No to się cieszę, że to państwo chcecie, bo to oznacza, że nastąpiła zmiana jakościowa władza w stosunku do ludzi. To by było na tyle.
Dlatego, że, ale mogę skończyć? To Państwo za mnie będziecie wymieniać te 5 powodów, no to ja mogę nie mówić. Ale pozwólcie Państwo skończyć i możecie to gdziekolwiek ten obiekt będzie zlokalizowany, to w naszej ocenie ta dzielnica zyska. Ci mieszkańcy zyskają. A teraz powiem dlaczego.
Proszę Państwa, ale dajmy panu dyrektorowi, pan zadał pytania, dajmy odpowiedzieć, a później będziemy dyskutować.
No.